Ahoj moi drodzy, chyba jestem jedyną osobą, która tworzy podsumowania miesiąca przy końcu kolejnego miesiąca, bo jakoś zabrakło czasu, możliwości, a może po prostu <laughs> zapomniałem na śmierć o tym, że mamy już praktycznie koniec września, a ja zapomniałem stworzyć podsumowania sierpnia, ale śpieszę z odsieczą i mam nadzieję, że może opóźnione i, i może z tak ogromnym poślizgiem i tak obejrzycie to z przyjemnością, albo przynajmniej z jakąś formą, nie wiem, akceptacji i zrozumienia dla, dla mojej indolencji w tym temacie. Także może zacznę, może nie będę przedłużał, zobaczymy, jaki będzie metraż tego podsumowania sierpnia. W każdym razie mam nadzieję, że mimo że tak późno, przyniesie Wam jakieś radości i przyjemności. Także zaczynamy. Co do filmu miesiąca nie miałem żadnych wątpliwości, nie było mocnych na Baby Teeth, jeżeli chodzi o sierpień. Znakomite kino pokazujące, że nie trzeba opowiadać o chorobie tak, żeby wyciskać na siłę łzy, żeby szantażować emocjonalnie, nie. Można pokazać bohaterkę z krwi i kości, można pokazać też trudy rodziny, która, która przeżywa tą sytuację, dla której też jest ciężka, o tym się bardzo często w tych produkcjach zapomina. Można stworzyć produkcję nowoczesną, jeżeli chodzi o wyraz, cały czas potrafiącą przekazać ból i wątpliwości, ale z drugiej strony nie szafującej cierpieniem, przy tym przepięknie wyglądającej wokół kamery i kapitalnie brzmiącej. Baby Teeth to jest taki film, który się wybornie ogląda w kinie, odcina się od świata. No jest to bardzo mocne, emocjonalne uderzenie, ale w żadnym razie nie ma tego wyłudzania uczuć, wywoływania płaczu na siłę i tym podobnych rzeczy. Nie, to jest, to jest naprawdę bardzo empatyczny, bardzo ciepły wbrew pozorom film, który pokaże Wam, jak tworzyć się powinno takie, e, takie produkcje o chorobie, nie tworząc jej jako wyłączny temat, ale pokazując, że to jest po prostu chora osoba, a to nie ta choroba odgrywa główną rolę w tej produkcji, chociaż jak najbardziej znaczącą. Jednak w większości filmów się o tym zdecydowanie zapomina, na szczęście w Baby Teeth nie. Kapitalny jest także dobór aktorów z Elizą Scanlen na czele, która jest absolutnie znakomita, aczkolwiek towarzystwo także ma wyborne. Każdy dokłada cegiełkę w tym filmie. Dermot Murphy jest naprawdę wyśmienity, ogląda się go z absolutną przyjemnością. Widać, że to jest dzieło świadomej twórczyni, która jeżeli tworzy nam taki debiut, to więc tylko czekać, co będzie następne w kolejce. Jeżeli jeszcze nie oglądacie Baby Teeth, jeżeli się pojawiło na jakimś V O D albo macie jeszcze szansę w ramach jakichś, nie wiem, późnych seansów obejrzeć, to zdecydowanie biegnijcie do kina, bo to znakomity film i nawet gdyby to nie była wielka posłucha kinowa w tym roku, i tak myślę, że spokojnie pretendowałby do najlepszych produkcji, jakie mogliśmy zobaczyć w tym roku. Jeżeli chodzi o najlepszą książkę, także nie mam wątpliwości. Elena Ferrante znakomicie pokazała w czasie porzucenia, że to nie jest tylko twórczyni serii neapolitańskiej, ale także znakomicie odnajduje się w innych opowieściach. Tym razem mam do czynienia z główną bohaterką, którą porzuca mąż i próbuje sobie jakoś z tym poradzić. Jest to niezwykle bolesna lektura, w pewien sposób wstrząsająca, kapitalnie ukazująca, jaki ogromny impact ma taka sytuacja, w której mamy do czynienia z utratą naszego życia, z utratą Z próbą radzenia sobie od nowa, jaki to jest ogromny cios i jak bardzo, bardzo bolesny i taki, który sprawia, że naprawdę trudno się podnieść. Ferrante z jednej strony nie stworzyła takiej pustej, papierowej postaci, która tylko płacze i kuli się w kąt. Stworzyła kobietę, która jest najzwyczajniej w świecie wściekła i ma ku temu zdecydowanie powody, a przy tym bywa chwilami bezsilna, ma gorsze momenty, ma swoje słabości związane z dziećmi, ale też z samą sobą. To jest kapitalny portret osoby opuszczonej, osoby, która została postawiona pod ścianą, która nie spodziewała się, że będzie musiała w pewien sposób zaczynać od nowa. Nie ma tutaj klepania po pleckach, nie ma łatwego pocieszenia, jest za to pełnokrwista literatura, która kapitalnie pokazuje wzloty i upadki, w której ból jest dosadny, ale też ta droga ku, ku jakiejś nadziei, ku jakiemuś odkupieniu i nowemu otwarciu także jest niezwykle sugestywna, dochodzi do serca i przemawia zdecydowanie do wyobraźni. Poza tym Ferrante no, ma coś takiego melodyjnego, poetyckiego i dosadnego w swoim języku, co czyta się z absolutną przyjemnością i zdecydowanie Wam polecam. Ferrante to nie jest królowa jednej serii, to jest zdecydowanie pisarka, którą w różnych odmianach czytać można, trzeba i zdecydowanie należy. Jeżeli chodzi o największe rozczarowanie, myślałem troszeczkę, żeby tu wrzucić Tenet Nolana, ale jednak większym rozczarowaniem była lektura pewnej biografii, czyli panny doktor Sadowskiej Wojciecha Szota. I jakkolwiek bardzo doceniam odkrycie doktor Sadowskiej na nowo, przywrócenie jej rodzimej historii, bo była bardzo ciekawą postacią, niezwykle nowoczesną jak na, jak na ten czas, jak na te lata dwudzieste, ich, ich początek, no i potem tak mniej więcej do, do połowy. No to była bardzo ważna postać, nowa, bezkompromisowa, taka, która okazywała rzeczywistość w innym stopniu, można powiedzieć, taka jedna z pierwszych zdecydowanych i ważnych feministek polskiej historii. Bardzo szkoda, że w tej historii została zapomniana i za to, że Wojciech Szot ją przywrócił do, do rodzimej pamięci, jak najbardziej należą mu się słowa pochwały, ale niestety sposób, w jaki to zostało napisane, dość mocno niweczy ten cały trud, poświęcane lata w archiwach i odkrywanie kolejnych dokumentów, bo jest to napisane bardzo, bardzo przytłaczająco, męcząco. Przypomina niestety bardziej pracę magisterską po przejściach niż, niż twór osoby, która jednak na pisaniu się zna, która jednak ocenia pisanie innych. Tutaj, jeżeli chodzi o tą przystępność tego tekstu, no to jest słabo, bo owszem, bardzo fajnie, że odkrywamy pewną, pewną postać na nowo, ale bardzo słabo, że łatwo się zwyczajnie od tej pozycji odbić. Ja miałem ochotę już po tam trzydziestu czterdziestu stronach sobie odpuścić. Ma ta pozycja lepszy moment, ale tak czy siak jest dość ciężko strawna, jeżeli chodzi o, mm, o sprawdzanie tych kolejnych losów doktor Sadowskiej i wszelkie meandry życiowe. Bardzo ciekawy wątek sądowy związany z procesem. Jest tutaj tyle ciekawych kwestii, zostało to napisane niestety tak bardzo, bardzo hermetycznie, bardzo przytłaczająco i, i ciężko strawnie. Także wydawało się, że to będzie świetna pozycja odkrywająca postać na nowo. I owszem, odkrywa, ale wielu się odbiło już na początku i niestety to nie jest to, czego przynajmniej ja oczekiwałem. Jeżeli chodzi o samą kwestię stricte naukową, to jak najbardziej nie ma się do czego przyczepić, a dla przeciętnego czytelnika, którym akurat w tym wypadku jestem, to niestety jest zdecydowanie za mało i panna doktor Sadowska jest lekturą najzwyczajniej w świecie męczącą. Zastanawiałem się dość długo, na jaką niespodziankę postawić w tym miesiącu, ale koniec końców pomyślałem, że Dolina Bogów zasługuje na to miejsce, bo nie spodziewałem się po tym filmie wiele. Myślałem, że będzie męczący, przytłaczający, będzie wielką artystyczną wizją, która okaże się klapą. Tymczasem, owszem, ten film może być dla niektórych hermetyczny, zbyt powolny, przesadzony, może nawet protekcjonalny momentami, ale moim skromnym zdaniem to mimo wszystko wciąż jest film, który oddycha sztuką, który ma coś do powiedzenia, który jednak zachęca, żeby zajrzeć pod jego powłokę po seansie i który troszkę zostaje w głowie, który rzeczywiście zapuszcza jakieś korzenie i zostawia ziarenka, które rosną po seansie, który ma naprawdę ciekawą obsadę z Johnem Malkovichem na czele i który najzwyczajniej w świecie wciąga. To nie jest taki film artystyczny i studyjny, który się ogląda w bólach i, i na który się patrzy tak i zastanawia, kiedy wreszcie będzie koniec. Nie wbrew pozorom, mimo że, mimo że ta forma może być dla wielu przytłaczająca, mimo że wszystko dzieje się powoli i swobodnie i Majewski z niczym się absolutnie nie śpieszy, to tak czy siak to, co, to, co widzimy na ekranie, jest w jakiś sposób pociągające, intrygujące, zachęca do przemyśleń i łatwo się w ten obraz wtłoczyć, łatwo w niego wejść, no i rzeczywiście coś z niego wyciągnąć. Jak już mówię, to nie jest film absolutnie dla każdego, nie zachęcam, by obejrzeć go za wszelką cenę, ale warto się z nim sprawdzić, warto się z nim spróbować. Wydaje mi się, że Dolina Bogów może być także dla Was całkiem niezłą niespodzianką i jest to film jednak niepowtarzalny, na którym widać podpis reżysera i który naprawdę potrafi w jakiś sposób wybić się i absolutnie odróżnić od tego, co mamy do, do, z czym mamy do czynienia w salach kinowych w ostatnim czasie. Także chociażby ze względu na tą konsekwencję i odrębność wydaje mi się, że warto dać Dolinie Bogów szansę, aczkolwiek, jak wspomniałem, niekoniecznie za wszelką cenę. No i cóż, moi drodzy, to było na tyle. Mam nadzieję, że Wam się podobało i było szybko, dynamicznie i w miarę wciągająco. Pewne tytuły się pewnie powtórzyły w związku z tymi, które pojawiły się w dłuższych materiałach, ale nieważne. O dobrach kultury, na które warto spojrzeć, warto do nich zajrzeć, warto się z nimi zmierzyć, warto przypominać, warto się z nimi sprawdzać i, i wydaje mi się, że nie ma, nie ma to tamto. Będę więc przypominał Wam w tych podsumowaniach miesiąca i mam nadzieję, że kolejne pojawią się jednak zdecydowanie szybciej. No dobrze, nie będę przedłużał. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to subskrypcja, czyli łapka w górę mile widziana, acz nie wymuszana. Zapraszam Was też na Instagrama, link do niego w opisie, tam codziennie coś nowego, kulturalnego. No i cóż, to było na tyle. Widzimy się wkrótce. Do zobaczenia. Na razie. Cześć.